Ewa Raczyńska, moja koleżanka, zastępczyni redaktorki naczelnej Onet Lifestyle.
Dzień dobry.
E, bardzo miękko bridge'ujemy kolejne tematy. Cześć.
Zimno.
Ewa, rozmawialiśmy na temat tego, że nasze społeczeństwo się starzeje, że wiele osób starszych Wigilię mm, spędzi mm, w samotności, nie słysząc swojego imienia, nie mogąc podzielić się takimi małymi drobiazgami. I naturalnie przechodzimy w miejsce, na platformę, w której szukam pasy, Kadziewicz, nie, drzwi. Eee, od strony pasażera. Za sekundkę prosimy świętego Mikołaja, żeby e, ogarnie.
Od pasażera, dobra. Dobrze.
Co podpowiedział nam Tinder, albo raczej co podpowiedziało nam badanie e, przeprowadzone na zlecenie tej platformy? Czego szukaliśmy? E, jakich relacji szukaliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Wiesz co, to nawet nie jest tyle jakich relacji, tylko jak te trendy się zmieniają. Dlatego, że e, mm, Tinder, wiadomo, robi swoje badanie, chce pokazać, że nadal tam ludzie są i czego szukają, więc oni mówią o e, takim otwartym i jasnym szukaniu relacji, czyli mówienia wprost, czego oczekujemy, czego potrzebujemy, jakiej, jakiej relacji nam potrzeba, ale oczywiście mówi też o tych wszystkich e, e, relacjach, wiesz, krótkich, bez zobowiązań, jakichś takich spotkań.
Mhm.
E, ale ciekawe jest to, że e, o, w tym badaniu jest podane, że czterdzieści procent użytkowników e, akurat Tindera szuka zaufania, a około trzydzieści procent wspólnych zainteresowań i wspólnych wartości. Więc to jest też ciekawe. Co więcej, teraz w ogóle jest, pod koniec roku wychodzi bardzo dużo badań dotyczących platform, platform randkowych i to, co przede wszystkim rzuca się w oczy, to to, że młodzi ludzie w ogóle odchodzą z aplikacji randkowych, a aplikacje randkowe zaczynają e, mniej zarabiać. Oni mieli boom w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, pandemia, wiadomo.
No tak, zamknięto nas w domach, chcieliśmy gdzieś tam, nie wiem, budu...
Nie było okazji się spotkać, więc wiadomo, siedzieliśmy, siedzieli wszyscy i przesuwali i szukali.
Mhm.
E, a faktycznie jest odwrót od tego. W Wielkiej Brytanii w dwa, w, zrobili takie badanie w maju bodajże dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. dziesięć, jedna na dziesięć osób korzysta z aplikacji randkowych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym jedna na jedenaście, więc widać, że ten trend jest odwrotny. Co więcej, oczywiście wiedząc, że będę z tobą rozmawiać, pozwoliłam sobie porozmawiać z moimi redakcyjnymi koleżankami Zetkami i się ich spytałam, czy faktycznie tak jest.
No właśnie, przepraszam, że wchodzę ci w zdanie, ale ja chciałem powiedzieć, że nie podobał mi się ten raport, bo tam grupa wiekowa była bardzo wąska.
Zdecydowanie.
I mówię, no ale dlaczego? No to ja już jestem, nie wiem, piętnaście lat, w ogóle od piętnastu lat spisany na straty.
Ale to jest w ogóle ciekawe, dlatego że oni zrobili do trzydziestego roku życia.
No właśnie o to mi chodziło.
A wiesz, a są inne badania z listopada, które mówią, że z aplikacji randkowych, uwaga, najwięcej korzystają ludzie w przedziale trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. To tak trochę w naszym...
Powoli też już się nie łapie. <laughs>
O, jeszcze chwilę.
Musimy zlecić jakieś badania dla takich normalnych facetów czterdzieści pięć.
Słuchaj, moja, moja mama...
A co powiedziały zetki? Najpierw zetki.
A dobra, wróćmy do Zetek. Zetki powiedziały, że one mają dosyć aplikacji randkowych. Że to jest strata czasu. To cały czas, pomimo tego, że z tego korzystają, nie wchodzą w stałe związki. Tam nie ma... Ja, ja też mam, wiesz, znajomych, którzy mają dzieci już studiujące i dziewczyny i chłopaków i oni mają bardzo duży problem ze zbudowaniem trwałej relacji. Mają po dwadzieścia dwadzieścia trzy lata i nigdy nie byli w takich dłuższych, stałych związkach.
A ja mam mieszane uczucia, jak zaczynam rozmawiać na ten temat, bo po prostu zmieniły się czasy.
No.
Dzisiejsza osiemnasto-, dwudziesto-, dwudziestodwulatka moim zdaniem jest na innym poziomie świadomości i jakby realnej oceny swojego potencjału, swoich chęci versus osiemnasto-dwudziestolatka sprzed trzydziestu lat.
Na pewno.
Kiedyś presja środowiskowa wymagała, że w wieku dwudziestu lat to ty masz chłopaka, dwadzieścia jeden, dwa ślub, dwadzieścia trzy, cztery dziecko. Koniec, inne rozwiązanie.
Ale słuchaj, do dzisiaj tak jest, że jedziesz na święta i babcia się pyta, a kiedy ten kawaler? Wiesz, no, no tak jest. No.
A ty z wypożyczalni takiego wymuskanego. Dzień dobry babciu, całus w rąk i masz spokój na cały rok.
Wiesz, wchodzisz na aplikację, piszesz, potrzebuję partnera na Wigilię, żeby mieć święty spokój, nie?
Dobrze, skąd twoim zdaniem wynikają odwrócone trendy?
Wiesz co, myślę, że wynik, to jest to, słusznie powiedziałeś, że z większej świadomości, z większej świadomości też potrzeb i tego, czego potrzebujemy, i też z rozczarowania, bo e, mm, tak jak mi dziewczyny opowiadały, te, te randki, wiesz, takie tinderowe, trochę zaaranżowane w taki sposób, że wiesz, no spotykasz się, idziesz, mm, nie wypala, dobra, siadasz wieczorem, znowu przesuwasz e, te zdjęcia i znowu kogoś wybierasz.
Tinderowe?
Jest za mało wiadomości, e, za, za mało wiedzą o sobie tak naprawdę nawzajem.
No ale dobrze, a to, to ja, gdzie, gdzie jest popełniony, Ewa, błąd? Bo ja rozumiejąc y, aplikację randkową z perspektywy kobiety, wysoki, wysportowany, <laughs> aktywny zawodowo, z językiem angielskim, z wyższym, wyższą, no nie wiem czy dobrym samochodem, ale można tam sprofilować sobie, no.
Dobrym samochodem. Nie no, żartuję. Ale wiesz, to jest co innego, to jest co innego jak napiszesz, a co innego jak tą osobę spotkasz. To jest tak samo ze zdjęciami. Ktoś wychodzi lepiej na zdjęciu, ktoś gorzej. Jest taki trend i to też ostatnie badania pokazały, że zetki chcą tak zwanych meet cute. E, czyli takich spotkań, e, to jest zaczerpnięte z komedii romantycznych, że wiesz, jest ten taki moment, nie, że ona go widzi, on ją i po prostu patrzą sobie w oczy i, i czują tą chemię, że coś tam się dzieje. Oni chcą się spotykać w realu. Oni chcą, żeby, wiesz, no, my jesteśmy z pokolenia, z pokolenia nieinternetowego. Ja swojego męża poznałam... No Jezu, trochę widać, no.
Tak?
Dobrze, gdzie poznałeś swojego męża?
E, mieliśmy równolegle treningi siatkówki e, na studiach, więc...
Sport łączy ludzi, zetki kochane. Na siłownię, na stadion, nie wiem, na basen.
Ale wiesz, i teraz zobacz, i teraz jest tak, że zaczynają chodzić na, y, nie wiem, ścianki wspinaczkowe, na jakieś grupy y, biegowe. E, Co więcej, speed datingi, bo u mnie dziewczyna, e, stażystka u nas w redakcji, sama zaproponowała taki temat, że są organizowane speed datingi i ona pójdzie, zobaczy, jak to jest. E, I okazuje się...
Dlaczego tak rzadko zapraszasz mnie do swojej redakcji? Wy takie ciekawe rzeczy robicie.
Ale my cały czas siedzimy na górze, a ty, że ty na parterze, my na piątym.
Ja sobie dzwonisz, Kadziu, w, na piąte i ja bym chciał przechodzić wszystkie takie rzeczy, na temat których rozmawiacie.
No, zapraszam.
Jak było na speed datingu?
No i właśnie e, tak, ciekawe jest to, że ten speed dating jest umawiany, słuchaj, tematycznie. Możesz się umówić e, na speed dating wśród ludzi, którzy lubią czytać książki, albo którzy lubią oglądać filmy i seriale, albo których pasjonuje coś innego, żeby już, wiesz, łapać, to jest to, co Tinder mówi, łapać te wspólne zainteresowania i jakieś styczne.
Mhm.
E, e, Zosia mówiła, że w ogóle było bardzo interesująco, <laughs> ale co ciekawe na koniec zostały dziewczyny na drinku i siedziały i sobie pogadały. Mówi, najfajniejsze z tego speed datingu było to, że poznała fajne dziewczyny i fajną grupę, fajną grupę, z którą im się dobrze później po wszystkim rozmawiało. E, no to jest tak, że wiesz, oni później wysyłają, kto cię zmeczował, z kim chcesz się spotkać i tak dalej.
Jaka jest przyszłość y, portali randkowych, tych platform, które, tak jak powiedziałeś, w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przeżywały swój boom? Zakładając taki biznes, masz świadomość, że nic nie trwa wiecznie. Jednak pokolenie dzisiaj wchodzące na ten, powiedzmy, rynek budowania relacji szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, ci ludzie nie są analogowi. No, będą funkcjonowały te platformy, tylko tak się zastanawiam, jak wiele osób pomimo wszystko będzie chciało dalej korzystać z takiej formy szukania e, kontaktu.
Wiesz co, czytałam wczoraj, e, w Niemczech w ogóle stworzyli zupełnie na innych zasadach platformę randkową i która w ogóle zaczyna e, jakby bardzo mocno właśnie interesować młodych ludzi. Jest to bardzo zawiłe, ale postaram się wytłumaczyć. Zakładasz profil, e, piszesz, jakie są tam, bardzo jest dużo pytań, piszesz, jakie są twoje oczekiwania, czym się interesujesz, e, co lubisz jeść, jakie filmy oglądać, jakiej muzyki słuchasz i uwaga, na tej platformie swatają ci przyjaciele. Masz, przy, masz grupę swoich przyjaciół, zapraszasz na tą platformę. Oni widzą, e, czy to, czy to kobiety, czy mężczyzn po drugiej stronie i łączą cię w pary. Więc dochodzi...
To bardziej zabawa albo grę przypomina taką.
Dokładnie, dokładnie, to jest jaka gra. E, I jakby oni bawią się w, te, w takich swatów, no bo znają, znają tą osobę i wiedzą, kto może do niej pasować. Kto nawet, wiesz, towarzysko czasami, bo mają, nie wiem, lubią wspólnie gdzieś wyjeżdżać na narty, nie wiem, na koncerty i tak dalej. Więc tym kluczem próbują, próbują szukać partnera czy partnerki dla, dla swoich przyjaciół. Nie wiem, jak to się sprawdzi. Co ciekawe, jest to reklamowane tylko taką, wiesz, bardziej, bardziej wśród ludzi niż wychodzenie z tym na zewnątrz, wiesz, na media społecznościowe i tak dalej, żeby to nie było nachalne, że ten, kto założył tą platformę, oni jeszcze na niej nie zarabiają, to też jest ciekawe, ale ten, kto założył tą platformę, nie chce nachalnie wychodzić do młodych ludzi z taką propozycją.
Mhm.
Bardziej chce, żeby to przyciągały ich relacje i opinie innych, niż jakby sama sponsorowana reklama w internecie.
Jakie jest twoje zdanie na ten temat? Bo jedną z cech bycia dorosłym jest uświadomienie sobie, że setki kilometrów dzielą mnie od bycia idealnym. Nowe pokolenie wychowywało się w tym świecie, gdzie przesuwając każde kolejne zdjęcie na kolejnej platformie mediów społecznościowych, widziałeś momentami wręcz perfekcyjne, perfekcyjne fotografie, perfekcyjne e, krótkie formy wideo, gdzie prezentowały się kolejne osoby mówiące: zobacz, jaki ja jestem super.
Mhm.
Zderzenie z rzeczywistością pokazywało bardzo często, że wow, trudno znaleźć tą wyjątkową osobę.
Mhm, mhm.
Nie tu tkwi problem, że mamy problem z taką samoakceptacją i zaakceptacją inności tej drugiej osoby?
Wiesz co, myślę, że mm, mówimy bardziej o pokoleniu trzydzieści plus niż to dwadzieścia plus, bo y, ja mam...
Halo, reżyserka, jestem za stary do prowadzenia tego programu, <laughs> wiecie co, ja się nie łapię w żadną kategorię, no.
Ale wiesz co? Wiesz co, dlatego, że ja no, mam synów nastolatków, jednego już prawie dorosłego, e, i, i jakby te dzieciaki gdzieś, wiesz, cały czas krążą i widzę, jak one funkcjonują w sieci. One odchodzą zdecydowanie od tych ideałów, właśnie wręcz przeciwnie. Ja mam poczucie, że są bardziej naturalni, są bardziej otwarci, mniej mimo wszystko w mediach społecznościowych pokazują siebie, a bardziej swoje zainteresowania. E, I ten, oni zdają sobie sprawę z tego, że ten internet, to co jest tam pokazywane, jest przekłamane.
Mhm.
I być może dlatego jest to odejście od tych aplikacji randkowych, bo zdają sobie sprawę, że tak niekoniecznie to, co jest tam pokazane, to, co widzą, co mogą przeczytać w aplikacji randkowej, czy porozmawiać z kimś na czacie, niekoniecznie jest prawdziwe. To wiesz, wszyscy psycholodzy mówią, żeby nie czekać e, długo z pierwszym spotkaniem. Wręcz przeciwnie, jeżeli poznajesz kogoś w aplikacji randkowej, wymieniacie kilka wiadomości i od razu się umawiaj, żeby uniknąć rozczarowań, bo im dłużej rozmawiasz, tym bardziej budujesz sobie jakiś obraz, wiesz, jakąś wizję tej osoby.
Tak. Ta druga osoba może odgrywać scenkę, budując swój wizerunek.
Oczywiście, że tak. I tak samo ona może sobie coś wyobrażać na twój temat, a okazuje, że się, że się spotykacie i E, no to jednak nie to, bo ktoś łatw, ma łatwość komunikowania się pisanego, a już niekoniecznie jak się spotkasz z nią, wiesz, face to face.
Mhm. Czy wnioski wyciągnięte z raportu za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok budują taką narrację, jak będzie wyglądało budowanie relacji albo czego będziemy szukali w dwa tysiące dwudziestym piątym roku?
Wiesz co, ja myślę, że stałych relacji.
Czyli słabe mamy czasy, to szukamy...
Mhm. Be- zaufania, bezpieczeństwa, wspólnych wartości i wspólnych zainteresowań. Szuka, wiesz, to od czego zaczęliśmy? Zaczęliśmy od tych samotnych wigilii osób starszych.
Tak.
My już nie, chyba nie chcemy być samotni. Że wydaje mi się, że wyszliśmy z tej popandemicznej takiej traumy, wiesz, że się baliśmy, e, baliśmy się ludzi, znaczy mówię znowu o młodym pokoleniu, że te relacje, wiesz, zostały zaburzone, bo w momencie, kiedy oni powinni je budować, to tak naprawdę zostali zamknięci, musieli stać dwa metry od, wiesz, drugiej osoby, e, nie, nie spotykali się na studiach, nie chodzili do szkoły, e, i oni muszą się tego nauczyć. I chyba wydaje mi się, że te badania pokazują, że że jest potrzeba budowania stałych relacji, że już tych, tej zabawy takiej, oczywiście ona dalej jest, bo w raporcie Tindera jest to pokazane, że, że to są też te krótkie spotkania, że to są te spotkania, wiesz, dla dobrej zabawy, bez zobowiązań, ale, ale wydaje mi się, że, że to już jest taki moment, że, że, że chcemy wchodzić w stałe związki, w bardziej poważne e, i odpowiedzialnie.
Tak się zastanawiam, czy te trendy będą właśnie konsekwentnie szły w kierunku stałej relacji, budowania czegoś e, fajnego, uciekania od samotności, czy po prostu młode pokolenie, o którym tak cały czas wspominamy, że zrozumiało, że sieć to iluzja.
Mhm. Tak, tak, tak myślę. Wiesz, to jest trochę... Miałyśmy ostatnio rozmowę z socjolożkami, między innymi o świętach i o tradycji. E, I one też powiedziały, mówi, mm, pokolenie czterdzieści plus, które chciało uciec od tradycji, okazuje się, że do niej wraca świątecznie, bo nie zbudowało nic nowego. I wydaje mi się, że to się też dzieje w relacjach, że e, wiesz, mogło się nam wydawać, że my nie potrzebujemy, że możemy jeszcze długo dobrze, dobrze się bawić i nie mieć obok siebie, wiesz, na stałe blisko osoby. A myślę, że tak, że to jest ten moment, kiedy wiesz, jednak to, co mamy sprawdzone i, i to, co się sprawdzało przez lata, wraca i, i ludzie będą chcieli jakby budować to.
Ewa Raczyńska, mm, tak automatycznie zaprosiłem się na piąte.
Zapraszam, właśnie chciałam powiedzieć, e, Łukasz e, Kadziewicz, zapraszam na piąte piętro.
Trzymam się tego tematu, powiedzmy, nawet nie tinderowego, nie randkowania, tylko jeżeli będziecie potrzebowały materiału ludzkiego do przeprowadzenia badań wewnętrznych, e, patrz ankieta, jestem.
Mhm. Oczywiście. Dobra.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A prezenty?
O jest, właśnie.
A, Mikołaju, siedzisz cicho jak nie ty.
Dobra.
O!
Dziękuję. O, tak.
I będzie piękna koszulka, już jest pierwszy prezent.
Bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.
Na razie.